Cześć!
Cześć kobietki, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd nowości ze sklepu Pepco.
Będą to ubrania z dobrym składem, będzie len, wiskoza, bawełna i niskie ceny. Także dziewczyny, jeśli taka tematyka Was interesuje, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania. Dzisiejszy odcinek zacznę od moich propozycji, ponieważ ja kupiłam zdecydowanie mniej ubrań niż mama. Kupiłam dwa zestawy i t-shirt. Oczywiście wszystkie te rzeczy możecie kupić osobno. Ja zestawiłam je tak, żeby tworzyły one komplety. Zacznijmy od kompletu wykonanego z prążkowanej dzianiny, w skład którego wchodzi spódnica i t-shirt. Jeśli chodzi o kolorystykę, to nie wiem, czy jest on dostępny w innym kolorze, ponieważ nie widziałam w sklepie. Ten kolor jak najbardziej mi odpowiada, chociaż nie ukrywam, że zachwycona byłabym, gdyby był on dostępny w kolorze beżowym, ponieważ po pierwsze lubię ten kolor, a po drugie uważam, że ubrania w tym kolorze wyglądają naprawdę bardzo elegancko. Tak prezentuje się z bliska, dziewczyny, kolor, który mam na sobie. Jeśli chodzi o spódnicę, to mamy tu spódnicę na gumce. Jak widzicie, spódnica jest ołówkowa, ale jest naprawdę wygodna, ponieważ mamy tu rozcięcie, wygodnie się jest w niej poruszać. Zobaczcie, tak się ona prezentuje z tyłu. Natomiast jeśli chodzi o górę, to myślę, że jest to taki basic. Jak widzicie, t-shirt jest dopasowany do sylwetki, ale nie jest mocno opięty, także czuję się w nim komfortowo. Mamy tu również ładny dekolt. Jeśli dziewczyny zdecydujecie się na zakup tego t-shirtu, to radzę Wam wybierać swój rozmiar. Ja zarówno górę, jak i dół mam w rozmiarze M. Góra kosztuje dwadzieścia pięć złotych, natomiast spódnica trzydzieści pięć złotych. Jeśli chodzi o skład, to myślę, że ten zestaw świetnie sprawdzi się na upalne dni, ponieważ jest wykonany w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, reszta to elastan. I tak, dziewczyny, prezentuje się cały ten zestaw. W skład mojego drugiego zestawu wchodzą spodenki i t-shirt. Jeśli chodzi o spodenki, to ja zdecydowałam się na kolor różowy, ale widziałam, są one dostępne również w kolorze miętowym. Są one wykonane w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z poliestru, reszta to elastan. Jak widzicie, dziewczyny, są to spodenki welurowe. Tak się one prezentują z bliska. Bez wątpienia jest to propozycja dla dziewczyn, które lubią eksponować swoje nogi, ponieważ mamy tu króciutką nogawkę. Tak wygląda ona z tyłu. Są również bardzo wygodne, ponieważ w pasie mamy tu gumkę. Jeśli natomiast chodzi o t-shirt, to zdecydowałam się na ten t-shirt z takim nadrukiem, ponieważ uważam, że ten nadruk świetnie współgra z kolorem spodenek. Zobaczcie, tak się on prezentuje z bliska. Wykonany jest on w stu procentach z bawełny. Ta bawełna jest taka cieniutka. Zobaczcie, dziewczyny, z tyłu t-shirt jest gładki. Pokażę Wam również jego długość.
Tak się prezentują w całości. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztują dwadzieścia pięć złotych. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar i cenę spodenek, to spodenki również kosztują dwadzieścia pięć złotych i mam je w rozmiarze M. Dziewczyny, jak wiecie, w lecie również bywają chłodniejsze dni, więc do całego zestawu dobrałam bluzę wykonaną z takiego samego materiału, w takim samym kolorze jak spodenki. Bluzę również możecie kupić w kolorze miętowym. Jest to bluza po całości zapinana na suwak, posiada również kieszenie. Zobaczcie, tak wygląda ona z tyłu. Kosztuje czterdzieści złotych, na mnie widzicie rozmiar M. Uważam, dziewczyny, że ten zestaw bardzo ładnie prezentuje się wizualnie, ale jest również bardzo wygodny.
Dziewczyny, zacznę od bardzo fajnego zestawu, w którego skład wchodzą spodnie i koszula. Oczywiście obie te rzeczy możecie kupić osobno, ja jednak zdecydowałam się na całość. Zacznę tu od składu, ponieważ ten zestaw wykonany jest w pięćdziesięciu dwóch procentach z lnu i czterdziestu ośmiu procentach z wiskozy, także jak widzicie, skład jest tu świetny. Pokażę Wam z bliska ten materiał. Od razu widać tu domieszkę lnu. Jeśli chodzi o spodnie, to są to spodnie z wysokim stanem, na gumce. Ich szersza nogawka zapewnia komfort noszenia. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar czterdzieści. Natomiast jeśli chodzi o ich długość, to zobaczcie, przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry prezentuje się ona tak. Jak widzicie, dla mnie wymagają one delikatnego skrócenia. Na pewno jesteście ciekawe, ile kosztują spodnie o tak dobrym składzie, więc już mówię, za te spodnie zapłacicie czterdzieści złotych. Jeśli chodzi o koszulę, to jest to taka klasyczna koszula z długim rękawem, zapinana na guziki. Mam ją w rozmiarze czterdzieści dwa, ponieważ rozmiar czterdzieści był już wyprzedany. Dziewczyny, ogólnie te rzeczy bardzo szybko się wyprzedają. Pokażę Wam również ją w całości, ponieważ jest ona taka długa. Zobaczcie, tak się ona prezentuje w całości. I za tę koszulę również zapłacicie czterdzieści złotych. Kolejny zestaw, tym razem krótkie spodenki i bluzka typu hiszpanka. W tym przypadku również obie te rzeczy możecie kupić osobno. Tu ponownie kolor beżowy, ale to dobrze, ponieważ tak jak Iwona, ja również lubię ten kolor. W tym zestawie również mamy świetny skład, ponieważ wykonany jest on w pięćdziesięciu pięciu procentach z lnu i czterdziestu pięciu procentach z wiskozy. Dziewczyny, jeśli chodzi o spodenki, to są to spodenki na gumce. Mamy tu fajną długość nogawki, ponieważ ta nogawka nie jest taka króciutka. Jak dla mnie jest idealna. Ja w takiej nogawce czuję się komfortowo. Na mnie widzicie rozmiar czterdzieści i tak się one prezentują.
I za te spodenki zapłacicie trzydzieści złotych. Jeśli chodzi o bluzkę, to tak jak już mówiłam, jest to bluzka typu hiszpanka. W tego typu bluzkach, jak widzicie dziewczyny, mamy mocno wyeksponowane ramiona, także świetnie się ona sprawdzi na takie gorące, upalne dni. W tej partii, jak widzicie, mamy taką szeroką gumkę i w tej chwili ona się tu trzyma stabilnie, ale nie mogę Wam tego zagwarantować, że będzie się tak zachowywać podczas noszenia, ponieważ często w tego typu bluzkach bywa, że właśnie ona się tu podnosi do góry. Na pewno dziewczyny wiecie, o co mi chodzi. Na mnie widzicie rozmiar czterdzieści i tak ona wygląda i za tę bluzkę również zapłacicie trzydzieści złotych. Kobietki, jeśli w krótkich spodenkach nie czujecie się komfortowo, zdecydowanie wolałybyście spódnicę, to również taką propozycję mam dla Was. Tym razem do tej samej bluzki założyłam spódnicę o długości midi. Jak widzicie, mamy tu w pasie gumkę, dzięki której ładnie dopasuje się ona do sylwetki. Na pewno już zauważyłyście, że tu z jednej strony mamy taką dużą naszywaną kieszeń i rozcięcie na nogę. Spódnicę mam w rozmiarze L. Zobaczcie, tak wygląda ona z tyłu. Kosztuje trzydzieści pięć złotych i w jej składzie również mamy pięćdziesiąt pięć procent lnu i czterdzieści pięć procent wiskozy. Dziewczyny, to jeszcze nie koniec propozycji ubrań z domieszką lnu. Tym razem zacznę od spodni, ponieważ są to takie same spodnie, jak już dzisiaj mierzyłam, tylko tamte były w kolorze beżowym, a te są w kolorze czarnym. Jeśli tamten kolor Wam nie do końca odpowiada, a być może właśnie poszukujecie spodni w kolorze czarnym, to chcę Wam powiedzieć, że takie również kupicie w Pepco. Tu mamy również taki sam skład, wykonane są one w pięćdziesięciu dwóch procentach z lnu i czterdziestu ośmiu procentach z wiskozy. Na mnie widzicie rozmiar czterdzieści, tak się one prezentują. Pokażę Wam jeszcze ten materiał z bliska. I za te spodnie również zapłacicie czterdzieści złotych. Do tych spodni założyłam taką klasyczną koszulę z długim rękawem w kolorze białym. Myślę, że tego typu koszula powinna znaleźć się w szafie każdej z Was, ponieważ możecie z nią stworzyć naprawdę dużo fajnych stylizacji. Wykonana jest ona w pięćdziesięciu dwóch procentach z lnu i czterdziestu ośmiu procentach z wiskozy, czyli dziewczyny, kolejna koszula o świetnym składzie. Na mnie widzicie rozmiar czterdzieści, tak się ona prezentuje. I za tę koszulę zapłacicie czterdzieści złotych. Tak jak mówiłam, z tego typu koszulą stworzycie dużo fajnych stylizacji i nie muszą być to eleganckie stylizacje. Jak widzicie, ja do tej koszuli założyłam jeansowe shorty.
Wystarczy, dziewczyny, że w koszuli podwiniecie sobie rękawy, rozepniecie kilka guzików i już macie stylizację na luzie. Jeśli chodzi o shorty, to zaletą tych spodenek jest wysoki stan, który ładnie nam zaznacza tu talię. Jak widzicie, z przodu mamy takie delikatne przetarcia, natomiast tył już jest gładki. Jeśli chodzi o nogawkę, to jest ona surowo zakończona, jej długość jak najbardziej mi odpowiada. Na mnie widzicie, dziewczyny, spodenki w rozmiarze czterdzieści i rozmiarowo są one na mnie idealne i za te spodenki zapłacicie czterdzieści złotych. Mam również coś dla miłośniczek sukienek, bardzo fajną sukienkę w kolorze czarnym. Nie wiem, czy dostępna jest jeszcze w innej kolorystyce, ale na pewno to sprawdzę, ponieważ ta sukienka przypadła mi do gustu i chętnie bym ją kupiła jeszcze w innym kolorze. Ale na pewno, dziewczyny, wiem, że ma bardzo fajny skład, ponieważ wykonana jest w osiemdziesięciu procentach z wiskozy i dwudziestu procentach z lnu. Zobaczcie ten materiał z bliska. Zarówno rękawy, jak i dół sukienki wykończone są falbanką. Uważam, że te falbanki dodają tej sukience uroku. Mamy tu również ładny dekolt w literę V. Ja tego typu dekolty lubię. Zobaczcie jeszcze, jak prezentuje się tu tył. Mamy tu ozdobne wiązanie. Jak widzicie, sukienka jest w takim luźnym kroju. Dzięki temu będzie ona komfortowa w noszeniu, a po drugie ukryje nam niedoskonałości sylwetki. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar czterdzieści. Jeśli chodzi o długość, to przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry sięga mi ona delikatnie przed kolano i za tę sukienkę zapłacicie pięćdziesiąt złotych. Kobietki, tą spódnicę już widziałyście w dzisiejszym odcinku. Tym razem założyłam do niej bluzkę w takim mocnym różowym kolorze. Jak widzicie, przód tej bluzki i tył jest gładki. Natomiast na rękawach mamy takie ozdobne, ażurowe wzory. Spróbuję Wam pokazać z bliska. Wykonana jest ona w stu procentach z bawełny. Na mnie widzicie rozmiar L i kosztuje ona trzydzieści złotych. Teraz bluzka w kolorze białym z falbankami i z taką delikatną baskinką. Zobaczcie ten materiał z bliska. Wykonana jest ona w stu procentach z bawełny i o ile, dziewczyny, podoba mi się, jak układa się przód, to niestety, zobaczcie, z tyłu mam nadmiar materiału, nie do końca na mnie dobrze leży, ale być może na waszej sylwetce będzie to wyglądało lepiej. Na mnie widzicie rozmiar czterdzieści i ta bluzka kosztuje trzydzieści złotych. Jeśli chodzi o spodnie, to kupiłam je w dwóch wersjach kolorystycznych. Oto pierwsze z nich w kolorze niebieskim. Są to spodnie na gumce, tak samo gumką zakończona jest nogawka. Wykonane są one w stu procentach z bawełny, ten materiał jest cienki, przewiewny, także myślę, że świetnie sprawdzą się do takiego latania na co dzień, tym bardziej, że są bardzo wygodne.
Dziewczyny, nigdzie nie ograniczają mi one ruchów. Tak prezentują się z tyłu. Na mnie widzicie rozmiar czterdzieści i za te spodnie zapłacicie czterdzieści złotych. Jeśli chodzi o górę, to do tych spodni założyłam koszulkę w paski. Mamy tu połączenie dwóch odcieni różu. Zdecydowanie jest to propozycja dla kobiet, które nie boją się wplatać kolorów do swoich stylizacji. W tej koszulce mamy ciekawe rękawy, ponieważ paski na rękawach biegną w przeciwną stronę niż paski na koszulce, ale spróbuję Wam pokazać konkretnie, o co mi chodzi. Zobaczcie. No myślę, że naprawdę to wygląda ciekawie. Koszulka wykonana jest w stu procentach z bawełny. Na mnie widzicie rozmiar L i kosztuje ona dwadzieścia złotych. Tak wyglądają spodnie w tym kolorze. Również mam je w rozmiarze czterdzieści. Natomiast jeśli chodzi o t-shirt, to jak widzicie, jest to t-shirt z nadrukiem. Czy mi się ten nadruk podoba? Chyba nie do końca. Zobaczcie z bliska, jak on wygląda. Ale podoba mi się kolor tego t-shirtu. Na mnie widzicie t-shirt w rozmiarze L i nie jest on oversize'owy, tylko taki bardziej dopasowany do sylwetki. Wykonany jest w stu procentach z bawełny i kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
Dziewczyny, mamy nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał i że miło spędziliście z nami czas.
Mamy również nadzieję, że znalazłyście tu coś dla siebie. Dzisiaj Wam już dziękujemy, że byłyście z nami i do zobaczenia wkrótce.
Pa!
Pa!